Dzisiejszym gościem jest Damian Sobolewski, organizator trzeciego Forum Ewangelizacyjnego w Krynicy-Zdroju. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Damian, na początku chciałbym, żebyś przybliżył nam troszeczkę swoją historię, opowiedział o swojej przemianie, o nawróceniu, bo wiem, że nie zawsze było ci po drodze z wiarą i z Panem Bogiem.
No, nie było mi po drodze z Panem Bogiem, jednak pochodzę z rodziny katolickiej. Mama zawsze gdzieś tam w jakiś sposób próbowała przekazać mi wiarę, tak samo mojej siostrze, mojemu bratu. No jednak na pewnym etapie swojego życia szedłem w drugą, w ogóle w drugą stronę, szedłem drogą śmierci przez większość swojego życia. Kiedyś poszedłem do spowiedzi właśnie do takiego księdza, który w momencie, jak mi jak powiedział takie słowa, ja odpuszczam Tobie grzechy w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, amen. To po prostu, no, ciężko mi to wytłumaczyć, ale ja po prostu doświadczyłem miłości, której szukałem przez całe swoje życie. Miłości, która spowodowała, że jestem tutaj, teraz w tym miejscu.
Zmieniłeś swoje życie, pomogłeś sobie, ale teraz też chcesz pomagać innym, dlatego założyłeś Fundację Dla Wszystkich.
Tak, razem z przyjaciółmi, z czterema właśnie przyjaciółmi założyliśmy fundację yy, dla wszystkich. Fundacja właśnie ma na celu przede wszystkim pomocy innym ludziom yy, poszukiwania Chrystusa. Oczywiście też zajmujemy się rzeczami takimi jak praca z młodzieżą. To też jest jakby nasz priorytet.
No właśnie, tutaj myślę, że warto byłoby wspomnieć o projekcie Breakfilaktyka. Spotykacie się z młodymi ludźmi, tańcem zwracacie ich uwagę, a potem macie szansę porozmawiać z nimi na poważne tematy.
Tak, nawet dzisiaj byliśmy w Strzegocice, Strzegocice, o, taka była miejscowość niedaleko Pilzna. Także też dzisiaj rano mieliśmy już ten, ten projekt profilaktyczny właśnie tam do młodzieży. Tak, projekt profilaktyczny składa się oczywiście z pokazu tańca, z różnych filmików, które jakby pokazują to, czym się zajmujemy z Pawłem, moim przyjacielem. No i też w takim projekcie daję świadectwo nawrócenia. Świadectwo nawrócenia, świadectwo, w którym momencie spotkałem Chrystusa, też w którym momencie się pogubiłem. No i to opowiadam młodzieży o tym, że można żyć w bardzo wartościowy sposób, że można żyć nie tak, jak proponuje, proponuje nam dzisiejszy świat.
Podobnych świadectw nie zabraknie też na trzecim forum ewangelizacyjnym, które już w najbliższy weekend.
Tak, w ten weekend, piątek, sobota, akurat tak wypadło, czternastego piętnastego czerwca, e, organizujemy właśnie razem z parafią Najświętszej Marii Panny w Krynicy Zdroju trzecie forum ewangelizacyjne e, Godzina Miłosierdzia. To jest e, wydarzenie, które ma na celu przede wszystkim zgromadzić ludzi, ludzi wierzących, ludzi też może, którzy mają wątpliwości, aby też zobaczyli, że Chrystus naprawdę żyje, że Chrystus naprawdę żyje. I, i to się właśnie dokonuje podczas takiego forum. Pan Bóg nie, działa w nieprawdopodobny sposób. Ludzie się nawracają, Pan Bóg uzdrawia z chorób też nieuleczalnych. No, dzieją się rzeczy po prostu takie, które być może na co dzień są mało widoczne. Właśnie na takich wydarzeniach jakby też Pan Bóg zaprasza nas do takich wydarzeń, do takiego uwielbienia, Żeby pokazać, że też ta nasza wiara to jest taka, taka radość, potężna radość i potężna miłość. I on do takiej wspólnoty chce nas właśnie doprowadzić. I trzecie forum ma właśnie taki, taki główny cel, taki główny cel.
Na forum nie zabraknie też gości specjalnych.
Tak, oczywiście. No będzie choćby nawet pan Jan Budziaszek, który też przeszedł różną drogę i spotkał na swoim etapie właśnie Jezusa, który odmienił jego życie, odmienia je nadal. Będzie ksiądz Andrzej Rams, będzie również ksiądz Józef Drabik, wieloletni proboszcz w Krynicy Zdroju, ksiądz Stanisław Gancarek, bardzo głęboki, głęboki kapłan maryjny. I też właśnie w tym roku wypada forum maryjne. Tematem dzisiejszym, tematem tego forum w Godzina Miłosierdzia jest Maryja Oblubienicą Ducha Świętego, więc to też nie jest przypadek, że właśnie tacy kapłani bardzo maryjni też przyjeżdżają do nas. No i też będzie mój taki przyjaciel mówił świadectwo nawrócenia, który też na etapie swojego życia bardzo mocno się pogubił. No i udało mu się właśnie też wyjść z tego dzięki Chrystusowi. No i myślę, że to tyle. To jest na pewno czas, który może dużo wnieść dobrego do, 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 do życia, dużo dobrego do życia, dużo takiej, takiej mocy, takiej, takiej pełnej wiary. I tego też ja życzę wszystkim. I zapraszam wszystkich właśnie też właśnie na te wydarzenie.